Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak bez większych problemów, jak w sumie nawet łatwo przejść z jednego z najtrudniejszych bossów w całej grze. Będzie to poziom hard i będzie to Amius. Amius, który jest bossem w Sintranos. Jeżeli tak, trzeba zebrać 3 klucze w różnych miejscach i potem możemy odblokować tego bossa i sobie z nim powalczyć. Jest to boss dosyć skomplikowany, a to skomplikowanie wynika z braku balansu w grze, ponieważ Plarium do gry wprowadziło już tylu fantastycznych czempionów, którzy naprawdę świetnie sobie radzą z różnymi bossami, że musieli wprowadzać mnóstwo różnych dziwnych mechanik na tym bossie po to, żeby zabezpieczać się przed tym, żeby ktoś od razu szybko przyszedł i cheezował, na przykład takim Geomancerem. No ale pomysłowość graczy jest tak duża i mamy tylu fantastycznych czempionów, że po jakimś czasie i tak zazwyczaj znajdują się sposoby na to, żeby poradzić sobie w prosty sposób. I dzisiaj pokażę Wam, jak tego bossa solować, bo do tego, żeby sobie z nim poradzić, użyję tak naprawdę tylko jednego czempiona. I cały pomysł tutaj wziął się od Bronco. Bronco to jest inny youtuber, który właśnie pokazuje na swoim kanale mnóstwo ciekawych teamów, ciekawych sposobów na przechodzenie różnych miejsc, także link do oryginalnego filmu będzie przypięty w komentarzu, możecie sobie tam zajrzeć i zachęcam Was, żeby pójść na kanał Bronka, polajkować jego film, jeżeli jesteście zainteresowani, to subskrybujcie jego kanał, bo naprawdę warto. Dobra, a teraz już przejdźmy do samego bossa. Tu jest film, tak, bo robiłem to wczoraj, jeszcze nagrywam ten film drugi raz, bo niestety za pierwszym razem okazało się, że coś się w programie do nagrywania popsuło i wysypał się cały dźwięk, więc muszę to nagrywać jeszcze raz. No więc czempionem, którego tutaj wykorzystam, jest Geomancer. Geomancer bardzo lubi mocno lać bossów. Ma bardzo fajne A3, gdzie uderza 3 razy. To są 3 ataki max HP, więc naprawdę dużo obrażeń potrafi zadać. Tutaj do tego jeszcze musimy mieć Brimstone, bo inaczej próbowałem to bez Brimstone robić, no to niestety boss, lecząc się, odzyskiwał całe HP, no i trzeba tutaj ten Brimstone mieć, żeby... Jak to już leci? Trzeba mieć ten Brimstone, żeby zadawać więcej obrażeń niż boss tutaj zada, niż boss się wyleczy. Cała reszta to są kurczaki. Ja tutaj wziąłem sobie w zasadzie mogłem tylko Fushana sobie dać na lidera, bo do tego on mi dodał jeszcze więcej speedu, tak 24%, taką ma aurę. Tutaj Richthof trochę dłużej pożył, bo dał radę wrzucić block damage, co zupełnie niepotrzebne. To jest pełne auto, jeżeli tutaj zasłaniam troszkę, ale widzicie od samego początku, to jest pełne auto, nic nie ruszam, nic nie zmieniam, po prostu odpalam i Newt tutaj sobie radzi z tym bossem. Oczywiście takie solowe walki nie są jakieś mega szybkie. Ta cała walka tutaj potrwa niecałe 11 minut. Ale czy to nas obchodzi w tej sytuacji? Absolutnie nie. Wiecie, to jest rotacja, gdzie raz na 4 tygodnie tego bossa musimy z nim się zmierzyć na hardzie. No dodatkowo też Newt nie na wszystkich rotacjach jest, więc nie jest tak, że za każdym razem można go użyć, ale odpalam, zostawiam, nie wiem, na 15, po 15 minutach sobie wracam i boss już jest pokonany. Tutaj no dosyć pechowo boss za pierwszym razem został zabity w swojej alternatywnej formie, co sprawiło, że się odrodził, miał tam, nie wiem, 1/4 życia, już nie pamiętam, ile on tam dostaje, plus od razu się wyleczył, więc miał prawie połowę HP z powrotem, więc trzeba było troszkę dłużej, a naprawdę no minimalnie, minimalnie brakowało do tego, żebym go zabił w tej formie podstawowej i nie musiał się z nim dłużej męczyć. No ale że to sobie tam leciało, to nie było jakiegoś problemu, troszkę dłużej to po prostu potrwało. No to oczywiście Newtowi trzeba zapewnić leczenie, w związku z tym ma Regeneration i Immortal, te dwa sety ma ubrane. I powiem Wam szczerze, wcale nie wymagało to, jak na, oczywiście biorąc pod uwagę, gdzie jesteśmy, tak? Nie wymagało to jakichś gigantycznych statów, bo czasami trzeba mieć, nie wiem, powyżej 300, 350 speedu plus inne staty bardzo duże. Tutaj staty są dobre, ale nie są jakieś szalone. Później Wam pokażę oczywiście, jak już przejdziemy do pokazania, jak Newt jest ubrany. No i tu widzicie, tu tak jest taka przez większą część taka stała rotacja, gdzie boss wraca do swojej normalnej formy. Wtedy Newt uderza swoim A3, do tego jeszcze wrzucając Brimstone, który zadaje obrażenie. I tak krok po kroczku coraz bardziej obniżamy HP bossa, aż zejdziemy do zera. Co tutaj jest ważne, to trzeba mieć niestety wysoki blessing, 5-6 gwiazdkowy, tak? 5 jest ok, ja mam 5 gwiazdek u mojego Newta.
Nie tylko po to, żeby ten Brimstone regularnie wchodził, żeby boss się nie dawał rady leczyć zanadto, ale też dlatego, że wysoki blessing oznacza, że mniej obrażeń my otrzymujemy i jesteśmy w stanie przeżyć. Tutaj na przełomie tej walki Newt nie był ani razu jakiś bliski śmierci, tam okay, było kilka miejsc, gdzie miał dosyć niskie HP, ale to nie było tak, że ledwo, ledwo przeżył. Więc myślę, że troszeczkę jeszcze można mu te staty w stosunku do tego, co ja mam, obniżyć i też można wtedy przeżyć. A nawet jeżeli gdzieś tam powiedzmy jakieś krytyczne uderzenie go zabije, to przecież tutaj nie wykorzystujemy energii żadnej, można to powtarzać do woli bez wykorzystania dodatkowych zasobów. I ta walka tak się toczy. Przejdźmy sobie tutaj gdzieś dalej. Widzicie, coraz mniej tego HP. O, tutaj już jest bardzo mało. O, teraz wróciliśmy, boss się wyleczył. To chyba będzie tak, to będzie ten moment, gdzie prawie go zabiłem. Widzicie, jak ma mało HP? I teraz to uderzenie minimalnie mniej, minimalnie mniej i już w tym momencie w niecałe 9 minut miałbym spokój. No ale niestety przeszedł do alternatywnej formy, no i tutaj go zabiłem, no i w tym momencie się odrodził, no i ma no, niecałą połowę życia. Także trzeba było go jeszcze tutaj dobijać. Teraz już tak, chyba teraz będzie ten moment, gdzie go zabiję. Tutaj mało HP zostało, wszedł Brimstone, zmienia formę, jedno uderzenie Brimstone'u i boss zabity w 10 minut 47 sekund. Sam Newt tutaj tak naprawdę prawie zadawał obrażenia, no tu Roshcard przeżył kawałek i zadał 755 punktów, ale poza tym 27,5 miliona ponad obrażeń ze strony Newta, 6,5 miliona leczenia. Także bez problemu utrzymał się przy życiu. Od razu zdradzę Wam sekret, że z tych remnantów tutaj nie trafiłem żadnego mityka, wpadł tam jakiś przeciętny epik, którego mogę po prostu wykorzystać do nawet nie empowermentu, tylko jako kurczaka. Dobra, więc tak wyglądała sama walka, a teraz przejdźmy do tego, jak mojego Newta miałem zbudowanego. To, jak mam go ubranego, pokażę Wam na filmie, który nagrałem wczoraj, no bo ja mojego Newta ubrałem do tego zadania, a potem od razu wrócił do poprzedniego stanu, więc nie chciałem już teraz 15 minut spędzać na wyszukiwaniu, co dokładnie mu ubrałem, żebyście mieli dokładnie to samo. Także widzicie, ma Regeneration i Immortal. Nie próbowałem go bez Immortal.
Tutaj jeżeli go tak sprawdzicie, to dajcie znać w komentarzu, czy to działa, czy jednak potrzeba tych dodatkowych ekstra 3% leczenia. Ma jeden pierścień Feral, ale to jest tylko dodatkowe accuracy, nic więcej. Tutaj jeszcze można by mocno go poprawić, tak, no bo widzicie, nie ma ascendowania sprzętu w większości, no jedna rzecz jest w pełni ascendowana. Blessing jest ważny, jak wspominałem, 5 gwiazdek. No i tutaj mamy staty, już pokażę Wam dokładnie, także mamy duże HP, niecałe, no 90,5 tysiąca, 4900 prawie, 900 prawie defensu, wysoki speed 252. Ja tutaj wykorzystałem jeszcze aurę, więc on był szybszy, ale Bronco widziałem nie wykorzystywał aury speed. Miał 256 speedu i to działało. 100% crit rate, trochę crit damage, żeby zadawać obrażenia. Oczywiście, ale to wcale nie trzeba tak dużo tego crit damage. No i odpowiednia ilość accuracy. 480 to jest accuracy, które w zupełności wystarczy. Resistance nie ma znaczenia, atak nie ma znaczenia. Także HP, defense, 100% crity, trochę crit damage i odpowiednie accuracy. Gdybyście mieli problem z accuracy, to zawsze możecie dać na lidera kogoś, kto wam doda więcej accuracy na przykład. Tak, ja miałem odpowiednie, więc mogłem sobie wybrać sobie tutaj Fushana. Staty defensywne widzieliście, nie było problemu z przeżywalnością, więc może troszeczkę nawet można by to obniżyć i też by zadziałało. Dobra, przejdźmy troszkę dalej. Tutaj wszystko jest wyksiążkowane. I Brimstone, to jest ważne, musi być Brimstone, bo ja go testowałem miałem Soul Rip oryginalnie. Niestety bez Soul Rip to nie działało, obrażenia były zbyt małe, żeby to wykorzystać. Tutaj mamy masterki. Ja się <laughs> też tutaj podwójnie przeniosę, żeby Wam pokazać to, co tutaj jest. Tak wyglądają masterki, w ogóle ich nie zmieniałem, takie u niego mam. Gdybyście mieli problem ze statami, to na przykład możecie zmienić defense na support i wtedy no akurat Lore of Steel się nie przyda, bo te sety nie dodają. Chyba że macie akcesoria, no to wtedy Lore of Steel się przyda. No ale tutaj można pójść tak i wybrać tą masterkę. Na przykład, gdybyście mieli problem ze speedem, to możecie wybrać Spirit Haste, dodać kurczaki i wtedy dodatkowy speed możecie wykorzystać. Ja tutaj akurat nie miałem żadnych, nie miałem tej masterki, więc z tych kurczaków nie skorzystałem poza samym Fushanem, który dał mi aurę. Dobra, wracam na moje miejsce.
I zobaczmy tutaj, co dalej. Ok, i teraz pokażę Wam wszystkie staty, jakie mamy. Tak wyglądała broń, tak wygląda hełm, shield. Tutaj mamy rękawice, crit rate, jak widzicie, to nie jest najlepszy sprzęt. Oczywiście trzy poszły bonusy w HP, no ale tak naprawdę dla nukera bym szukał innych statów na dole niż te. Bardziej to są zdecydowanie dla supportu staty, poza głównym. Mamy tutaj potrójny HP, speed, defense, tutaj HP, ale też gdybyście mieli problem z defensem, to może być defense procentowy, a nie HP procentowe, trochę speedu i idziemy do, tak, tutaj jest resistance, niepotrzebny, można też zmienić. I mamy speed z defensem, na dole jeszcze więcej defensu i jeszcze więcej HP, także buty takie mocno defensywne. I pójdziemy dalej sobie. No, przechodź już, co tam gadasz, chłopie. Tutaj HP z defensem na dole. O, tutaj pominąłem, mamy HP i accuracy na banerze. Accuracy, HP, speed, defense na dole. Gdybyście mieli już oczywiście odpowiednie accuracy, no to tutaj można wtedy wstawić sobie HP, defense. To oczywiście w zależności od tego, jakie staty już macie, no to możecie sobie co innego tutaj wybierać. Oczywiście można też wykorzystać aurę accuracy na przykład i wtedy móc sobie wykorzystać inne staty. No i dobra, to tyle. Wiecie już, jak jest ubrany. Możecie sobie w tym sposobem solować. Oczywiście rozumiem, nie każdy ma Newta, nie każdy ma 5 gwiazdek na niego, ale wiemy, na jakim miejscu jesteśmy, tak? To jest jeden z najtrudniejszych bossów na poziomie hard. Ale jeżeli ktoś ma takiego czempiona, no to wystarczy go ubrać tak jak pokazałem, no i wtedy już nie musicie się przejmować tym, żeby składać cały team. Wstawiacie sobie jednego poczciwego Newta, a on już całą robotę wykona. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny, czego się tutaj dowiedzieliście, a ja już w tym momencie się żegnam z Wami. Mówi do Was Samael. Cześć!